Gotowi na ciekawy wieczór w gronie rodzinnym? Mam dla Was propozycję dzisiaj Rummikub Słowny. Jest to gra fascynująca w budowanie różnego rodzaju słów na stole za pomocą kostek z literkami. Jak w to się gra? Wyjaśnię Wam krok po kroku, jak grać w Rummikub Słowny. Zawartość gry to sto dwanaście kostek z literkami, sto dziesięć liter plus dwa jokery, cztery stojaczki. My zagramy w trzyosobowym składzie. Do tego jeszcze będzie potrzebny długopis i kartka do zapisywania punktów. Rozpoczyna gracz, który wylosuje z całego stosu literkę najbliższą literce A. Następnie układamy stosy po siedem kostek, no i każdy z nas dostaje po czternaście kostek, czyli dwa takie oto stosiki, które przekazujemy graczom po mojej lewej i prawej stronie. Kiedy już jesteśmy gotowi, układamy wszystkie kostki, grupujemy i staramy się utworzyć jakieś słowa. Naszym celem jest zdobycie jak największej liczby punktów, które uzyskamy w trakcie gry. Nie pozbycie się kostek, tylko jak największą liczbę punktów. Szanowna komisja gotowa jest na rozpoczęcie rozgrywki? Ok, to pierwszą rozgrywkę proponuję, żebyśmy zagrali z odkrytymi tabliczkami. Złóżcie je. Mhm. No, Wojtuś pokazał, jak nie należy przewracać tabliczki. No ale rozpocznijmy rozgrywkę. Jeszcze na początek układamy jeden stos do zbierania na środku stołu. No i żeby wejść do gry, musimy ułożyć minimum sześcioliterowe słowo, które będzie naszym rozpoczęciem gry, wejściem do gry. Ja pozwolę sobie tu ułożyć przygotowane słowo rodzinna. Ponieważ zostało mi sześć kostek na mojej tabliczce, muszę dobrać do siedmiu, aby mieć siedem kostek. Dobieram jedną kostkę i układam ją na tabliczce. Mój ruch został zakończony. Proszę, Marysia. Marysia ułożyła słowo podarunek. Dostaje za, ten, e, za to słowo dziewięć punktów. Ponieważ Marysia ułożyła słowo składające się z dziewięciu liter, dostaje za to dziewięć punktów. Na koniec swojego ruchu dobiera dwie płytki, aby mieć ponownie siedem na swojej tabliczce. Czas na ruch Wojtusia. Wojtuś układa wyraz grzyby, za co otrzymuje sześć, sześć punktów. Wojtuś nie dobiera żadnych kostek, ponieważ na jego tabliczce pozostało osiem kostek.
W kolejnych ruchach będziemy mogli dokładać nasze literki do słów, które znajdują się już na stole, przebudowywać te słowa, tworzyć słowa nawet dwa, trzy, jeżeli tyle liter będziemy mieli, będziemy w stanie takich słów, takie słowa stworzyć na stole, wszystko będzie zgodnie z zasadami. Ponieważ może się zdarzyć sytuacja, że nic nie jesteśmy w stanie stworzyć, ułożyć z literek, które mamy, to w swojej kolejce musimy dobrać jedną kostkę ze stosu i ruch przekazać następnemu graczowi. Ja jednak mogę ułożyć kolejne słowo. Będzie to słowo gra. Nic nie przebudowuję żadnych słów na stole. No i dobieram trzy kostki ze stosu na swoją podstawkę. Dobierałem trzy kostki, układam je na stole i ruch wykonuje Marysia. Ja zapisuję sobie trzy punkty. Marysia układa dwa słowa, losy i układa słowo nowy. Marysia zabrała ze słowa grzyby literkę y. Ta forma słowa, która pozostała, grzyb, jest prawidłowa i wszystko jest ok. Musi to być warunek, że słowo musi zostać prawidłowo na stole zgodnie z obowiązującymi zasadami ze słownika języka polskiego. Co ważne, Marysia użyła do stworzenia tych słów osiem swoich płytek, ale punkty, jakie otrzymuje, dostaje tylko i wyłącznie za jedno słowo najdłuższe, które stworzyła. Ponieważ tu są dwa identyczne słowa, dostałaby normalnie cztery punkty. Ale nastąpiła wyjątkowa sytuacja w grze, ponieważ pozbyła się wszystkich swoich płytek ze swojej tabliczki. I to dało jej podwojenie punktów, czyli jej najdłuższe słowo, w tym przypadku uznajmy, że to będzie nowy, daje jej łącznie osiem punktów, ponieważ podwaja punkty za opróżnienie swojej podstawki. Zapisujemy Marysi osiem punktów, a Marysia dobiera siedem kostek i sześć z nowego stosu, czyli łącznie siedem i układa je na swojej podstawce. Czas na ruch Wojtusia. Wojtuś, co robisz? Co tworzysz? Wojtuś układa słowo kotek. Troszeczkę Ci pomogę i przesunę. Super. Czy coś jeszcze chciałbyś ułożyć? Tak, jest to słowo sól, którą układasz. Ok. No i tym sposobem Wojtek pozbył się wszystkich kostek ze swojej tabliczki, ułożył dwa wyrazy, ale punktuje tylko za najdłuższy wyraz, który stworzył, nowy. Jest to słowo kotek. I za to słowo kotek otrzymasz dziesięć punktów, ponieważ pięć razy dwa za opróżnienie tabliczki dało Ci taką liczbę punktów. Dobierz siedem kostek ze stosu i ułóż je na swojej tabliczce. Czas na kolejne ruchy. W swojej kolejce zamienię literkę I e, z literką E. Tu zrobię nowy wyraz podarunki. Dzięki temu przebudowałem słowo, ono mi da bardzo dużo punktów. Muszę oczywiście w swoim ruchu wykorzystać literkę, nie mogę jej zabrać na swoją podstawkę. Tworzę słowo nie. Mogę tutaj dodać ją do tego słowa granie. Mhm, to będzie sześcioliterowy. No i jeszcze stworzę wyraz więc. I jak, ile otrzymuję punktów? Ponieważ znalazła się jedna płytka z mojej podstawki w wyrazie podarunki, jest to literka I. Tamte słowa się już nie liczą, które nowe stworzyłem. Opróżniłem swoją tabliczkę, którą, na której miałem siedem literek i otrzymuję łącznie osiemnaście punktów, ponieważ y, słowo podarunki zawiera dziewięć liter, dziewięć punktów razy dwa, ponieważ mam pustą tabliczkę. Zapisuję na mojej kartce osiemnaście punktów. Grając w Rummikub Słowny musicie pamiętać o pewnych dodatkowych zasadach. Na przykład, jeżeli zamienię literkę ze swojej tabliczki z jokerem, to nie jest nowe słowo. Jokera oczywiście mogę wykorzystać w innym układzie, ale słowo sól, jeżeli byłoby najdłuższym słowem, nie da mi żadnych punktów. Gra kończy się oczywiście, kiedy pozbędziemy się wszystkich tych płytek do dobierania, one znikną ze stołu, a któryś z graczy pozbędzie się wszystkich płytek ze swojej tabliczki. Następuje wtedy podliczanie punktów. Punkty, które zdobyliście w trakcie gry za tworzone słowa, sumujemy i sprawdzamy, kto wygrał. W odróżnieniu od innych gier słownych, w Rummikub Słowny możemy używać w trakcie gry aplikacji do sprawdzania poprawności układanych słów. Może to być słownik języka polskiego a, i możecie to robić w ramach swojego ruchu, w ramach czasu, który też możecie sobie określić. W instrukcji radzimy grać na sześćdziesiąt sekund, na dziewięćdziesiąt sekund, ale też nic nie będzie stało na przeszkodzie, jeżeli po prostu nie będziecie stosować żadnego czasu i miło w gronie rodzinnym spędzać czas przy tej grze.